Tomat.pl, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Alfred Adamiec, główny ekonomista grupy 4MAX. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, jeżeli chodzi o to, z jakimi nastrojami, zacznijmy od takiego spojrzenia makro, z jakimi nastrojami zaczynacie ten 2023 rok i z czym wiążecie nadzieję na to, że może być lepiej, bo zakładam, że takie nadzieje jednak macie w sobie. Alfred Adamiec.
Tak, zdecydowanie nadzieje są i to rosną. Natomiast wiążę je głównie z możliwością przeprowadzenia takich zasadniczych reform i to jeżeli chodzi o Polskę i gospodarczych, i jeżeli chodzi o samą strukturę stanowienia prawa i sposób tego stanowienia prawa. I tylko że to będzie proces długoterminowy, to nie ma się co oszukiwać, tego się nie załatwi nawet kwestią wyborów, legitymizowania się nowej władzy, czy to będzie stara władza, czy nowa władza. To musi być długoterminowy proces. Natomiast ekonomicznie, tak czysto ekonomicznie, powodów do wielkiego optymizmu za bardzo nie widać, dlatego że czeka nas ewidentnie spowolnienie gospodarcze. Myślę, że to będzie takie schodkowe, to znaczy pierwsze półrocze to rzeczywiście będzie wyraźnie widać, jak zwalniamy tempo wzrostu gospodarczego. Drugie półrocze może będzie wyhamowanie tego procesu, może lekkie odbicie w górę. Dużo bardziej obawiam się roku 2024, wbrew temu, co zdecydowana większość analityków twierdzi. Tam widzę mnóstwo, mnóstwo zagrożeń i rzeczywiście tam może być tam bym szukał raczej dołka takiej globalnej recesji czy spowolnienia gospodarczego i dopiero 25 rok, może końcówka, to byłoby lepszy czas dla rynków akcji.
Dzięki wielkie. Alfred Adamiec. Panie Alfredzie, co może być przyczyną tak mocnej przeceny euro do dolara?
No ja bym sobie to wiązał z sukcesywnym chyba odwrotem od instrumentów obarczonych większym ryzykiem. To jest początek, to jest sygnał. To zazwyczaj tak to wygląda, że dolar się umacnia, kiedy faza zwiększonego apetytu na ryzyko na rynkach finansowych kończy się, wtedy dolar umacnia się, euro się osłabia i wygląda to właśnie, tak by to wskazywało. Zwrócę uwagę na jedną rzecz, że zachowanie rynków finansowych w całym ostatnim kwartale ubiegłego roku, jak na obecne realia gospodarcze i perspektywy na najbliższe kilka miesięcy, było, można by nazwać nawet euforycznym, jeżeli chodzi o to, jak inwestorzy reagowali na instrumenty takie bardziej ryzykowne, czy to akcje, czy to surowce powiązane z koniunkturą gospodarczą.
I teraz chyba czas najwyższy na powrót na ziemię i zastanowienie się, jak długo teraz może potrwać ten taki euforyczny stan, a czy nawet jak szybko będzie on wygasał, jak szybko wrócimy do realiów, które mówią o tym, no będzie ewidentne spowolnienie. Ja tu zwracam uwagę na Chiny. Tam Chiny mogą być naprawdę bardzo poważnym zapalnikiem.
Dokończymy tę rozmowę po krótkiej przerwie. Kwestii Chin.
Chodzi o to, że dosyć powszechne jest oczekiwanie, że Chiny się odrodzą po tych zniesieniach restrykcji covidowych, natomiast są zdecydowanie przedwczesne, tak optymistyczne przewidywania, dlatego że tam się rozprzestrzenia COVID, nowe warianty mają, tam się załamał strukturalny rozwój gospodarki, trzeba zmienić w ogóle model, oni nie są do tego gotowi, wręcz idą w zupełnie inną stronę i tam widzę sporo zagrożeń dla całego świata.